Pełen smutku wpis na Instagramie Katarzyny Cichopek. Wiadomość spadła na nią tak nagle. Panie Maćku. 17 listopada media obiegła smutna wiadomość o śmierci Macieja Damięckiego. Aktor był znany z licznych produkcji, w tym m.in. z serialu M jak miłość. Obsada produkcji z dużym smutkiem pożegnała odtwórcę roli księdza proboszcza z Lipnicy. Katarzyna Cichopek i obsada M jak miłość żegnają kolegę z planu. Maciej Damięcki został już pożegnany na oficjalnym profilu serialu M jak miłość. Śmierć aktora była nagła i niespodziewana i bardzo zaskoczyła ekipę programu, która została postawiona przed koniecznością poradzenia sobie z odejściem od twórcy postaci, która była związana z produkcją od samego początku. Z największym żalem przyjęliśmy wiadomość o śmierci naszego przyjaciela Macieja Damięckiego, który od samego początku współtworzył nasz serial. Dziękujemy Ci za Twój uśmiech, ciepło i życzliwość, jaką nas zawsze otaczałeś. Aktor został pożegnany także przez innych członków ekipy serialu, w tym ekranową Kingę Zduńską, czyli Katarzynę Cichopek. Katarzyna Cichopek ze smutnym wpisem na Instagramie. Katarzyna Cichopek opublikowała w mediach społecznościowych post, w którym pożegnała zmarłego Macieja Damięckiego. Ekranowa Kinga z M jak miłość nie kryła targających nią emocji i podziękowała koledze po fachu nie tylko za czas spędzony wspólnie na planie serialu TVP, ale także podczas scenicznych spektakli. Katarzyna Cichopek dołączyła do wpisu kilka wspólnych zdjęć z Maciejem Damięckim. Panie Maćku, granie z panem to było dla mnie ogromne wyróżnienie i niezwykła przyjemność. Dziękuję za wszystkie wspólne chwile na scenie w teatrze, w serialu M jak miłość i podczas podróży ze spektaklami. Pana profesjonalizm i talent były dla mnie inspiracją. Najszczersze wyrazy współczucia dla rodziny. Fani Katarzyny Cichopek łączą się z nią w bólu. Pod postem Katarzyny Cichopek pojawiły się komentarze, w których internauci łączą się w bólu z serialową Kingą z M jak miłość, po stracie ekranowego kolegi.
Przypomnijmy, że pod koniec sierpnia obsada serialu pożegnała innego ważnego aktora, a konkretnie Andrzeja Presixa, który wcielał się w ekranowego ojca Katarzyny Cichopek. Coś ostatnio serial M jak Miłość zmaga się z jakimś ciężkim okresem, odeszło w tak krótkim czasie tylu wspaniałych aktorów. Niestety kolejny świetny aktor odchodzi. Cudowny aktor miał w sobie takie ciepło, chętnie się oglądało filmy z jego udziałem. Przykro bardzo. Wspaniały aktor pozostanie na zawsze w naszej pamięci. Wyrazy współczucia dla wszystkich, którzy byli blisko tak wspaniałej osobistości.